Witam. Dzisiaj w cyklu Krótko i na temat powiem Wam, jak wykorzystać przekłamanie rzeczywistości, wywołanie przekłamania w rzeczywistości do tego, aby spełniło się Wasze pragnienie. W ostatnim z filmów omówiłam zagadnienie przekłamania rzeczywistości, omówiłam to, jak je wywołać, natomiast dziś powiem Wam, jak możecie użyć takiego wywołania do spełnienia swojego pragnienia, do spełnienia swojej intencji. Naturalnie najpierw musicie zaobserwować to zjawisko u siebie i nauczyć się wywoływać je poprawnie. Jednym z Was zajmie to kilka tygodni, innym może zająć to kilka miesięcy. Zależy, jak się do tego przyłożycie i czy ta praktyka będzie naprawdę solidna. W momencie, w którym zauważycie już, że potraficie wywołać to przekłamanie, że to wam wychodzi, że jesteście tego pewni, że właśnie wy stworzyliście to przekłamanie, możecie zacząć wykorzystywać je do spełniania swoich intencji. Jak to zrobić? Wiecie już, że żeby wywołać takie przekłamanie, musicie wykonać coś nieoczekiwanego, tak? Trzy lub więcej razy dziennie zrobić coś nieoczekiwanego, tak? Dokładnie wytłumaczyłam Wam to w ostatnim filmie, do którego możecie wrócić i przesłuchać jeszcze raz, jeżeli coś jest niejasne. Ale żeby spełnić wybraną przez siebie intencję, musicie do tego impulsywnego, nieoczekiwanego zachowania dodać w myśli swoją intencję. Słuchajcie, aby zrobić to poprawnie, to jeszcze raz mówię, najpierw musicie nauczyć się wywoływać takie przekłamanie rzeczywistości. Kiedy już się tego nauczycie, zanim podejdziecie do następnego wywołania, wybierzcie sobie intencję. Może to być intencja, przypuśćmy, mam trzysta milionów. Ja przestrzegam, uczulam Was i zawsze dodaję, żeby do swoich intencji dodać jestem szczęśliwy, szczęśliwa, żeby te pieniążki, które do Was przyjdą, czy cokolwiek tam sobie chcecie, jakakolwiek Wasza intencja się spełni, żeby spełniła się w ten pozytywny, super sposób, wywołując wyłącznie szczęście. Najpierw, zanim przejdziecie do praktyki, wybierzcie sobie intencję. Ułóżcie ją sobie w głowie. To zdanie krótkie, tak jak ono ma brzmieć, czyli na przykład mam trzysta milionów złotych, jestem szczęśliwy, szczęśliwa.
Powtarzajcie je sobie przez dwa trzy dni, tak aby się mocno w Was utrwaliło i powtarzajcie sobie zamiar, że właśnie wtedy, kiedy będziecie praktykować i będziecie robić coś nieoczekiwanego pod wpływem impulsu te trzy razy dziennie minimum, to wtedy automatycznie w myśli odtworzycie sobie zdanie, które sobie wybraliście. Połączycie to po prostu. Tylko aby wam to wyszło, musicie naprawdę przez kilka dni sami sobie powtarzać, że właśnie tak to będzie przebiegało. Jeśli przeprowadzicie taką praktykę prawidłowo, zaowocuje to spełnieniem waszej intencji. Zdaję sobie sprawę, że w teorii brzmi to bardzo prosto, jednak zaufajcie mi, że jest to trudna praktyka, trudne ćwiczenie i naprawdę zaczyna wychodzić dopiero po jakimś czasie, kiedy poważnie podejdziecie do tego, żeby te wszystkie elementy współgrały, żeby o niczym nie zapomnieć i być przygotowanym w stu procentach na praktykę. To wkładanie sobie do głowy tego zdania, co zbudujecie, tej intencji jest kluczowe. Nie możecie tego pominąć i nie możecie tego zrobić, nie wiem, raz na dzień, ponieważ to nie przyniesie efektu i wtedy pod wpływem impulsu nie będziecie myśleć o tym zdaniu albo będziecie planować taki impuls, co też jest wbrew tej praktyce i nie przyniesie wam żadnych owoców, żadnych rezultatów. Pamiętajcie, aby jakakolwiek praktyka przyniosła wam owoce, przyniosła wam oczekiwany rezultat, musicie trzymać się instrukcji. I jeśli nawet nie wyjdzie wam za pierwszym, drugim, dziesiątym razem, to za którymś razem wam wyjdzie. Trzeba tu cierpliwości, tak? Trzeba tu uzbroić się w cierpliwość i dążyć do celu. Powiem wam jeszcze, czemu uważam, że ta praktyka jest wspaniała. Dlatego, że nie znam lepszej praktyki, która pokazuje wam, że naprawdę to wy przez wybieranie myśli, emocji tworzycie swoją rzeczywistość. Właśnie ta praktyka jest w stanie udowodnić wam, że rzeczywistość się zmienia, że można na nią wpłynąć i nawet można wywołać w niej błędy przekłamania. Moim zdaniem nie ma bardziej przekonującej praktyki niż ta, w której po kilku dniach możemy faktycznie zobaczyć przekłamanie. Uważam, że to jest fantastyczne. A to, że możemy tego jeszcze użyć do spełnienia intencji, jest rewelacyjne.
Nie traćcie czasu na zamartwianie się, na podważanie, na szukanie świętego grala, na nic, co nie przyniesie Wam spełnienia Waszych intencji. Zacznijcie praktykować. Polecam Wam również naukę kontroli myśli i emocji. Taką naukę możecie zacząć z sekwencją zmian, na przykład od siedmiodniowego kursu oczyszczania umysłu lub od wyzwania diety mentalnej, na które serdecznie Was zapraszam. Macie jedno życie, nie marnujcie go. Podejdźcie na poważnie do praktyki, a zobaczycie tak upragnione przez Was manifestacje. Podejmując właściwą praktykę, możecie tylko zyskać. I to jest w tym najpiękniejsze. Każda prawidłowo przeprowadzona praktyka daje fantastyczne rezultaty i moim skromnym zdaniem jest to bezcenne. Dobrze, podsumowując. Tych, którzy nie widzieli poprzedniego filmu na temat przekłamywania rzeczywistości, zapraszam do zapoznania się z nim. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Natomiast tych z Was, co już wiedzą, o co chodzi w praktyce, zapraszam do wybrania intencji i do zaprogramowania w swojej podświadomości tego, że w momencie działania pod wpływem impulsu automatycznie w swoich głowach odtworzycie wybrane przez Was zdanie. Pamiętajcie, aby poświęcić trochę czasu na wybranie właściwego zdania. Tak jak mówiłam, do tej praktyki należy się przygotować i przeprowadzić ją dokładnie tak, jak to wcześniej omówiłam. Wtedy przyniesie Wam ona upragnione rezultaty. Może Wam się nie udać za pierwszym, drugim, trzecim razem, ale po jakimś czasie na pewno każdemu z Was to się uda. Zachęcam Was również do podzielenia się Waszymi manifestacjami w komentarzach. Na dzisiaj w krótko i na temat to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.